Cześć, takie szybkie dzisiaj wideo, krótkie. Tutaj macie Audi A sześć Limousine Hybrid, e, moc trzysta sześćdziesiąt cztery konie, dwieście siedemdziesiąt kilowatów. E, dwulitrowe T S I pod maską. Jak odejmiemy sobie moc silników elektrycz-, silnika elektrycznego, e, to mamy dwieście dwadzieścia cztery ko-, konie, tylko dwieście dwadzieścia cztery konie. No i sprawdzimy sobie przyspieszenie do setki tego samochodu, bo pewnie powinno być bardzo słabe. Katalogowo pięć i trzy dziesiąte sekundy, no ale rozładowałem akumulator, więc będzie bardzo słabe, bo ja oszukuję w testach i pokażę Wam, jak strasznie słabe jest to przyspieszenie do setki tego samochodu. No bo w Omodzie dziewięć mamy ponad pięćset koni, ale sześć sekund do setki nikogo nie dziwi, bo przecież akumulator był rozładowany, miał tylko ponad dwadzieścia procent naładowania, a tutaj mamy zero. Ja jestem znany z oszustw i nierzetelnego testowania samochodów, więc tutaj macie parametry samochodu testowego. Zeskanujcie sobie ten Q R code i sprawdźcie, jakie ma parametry. Zresztą porównajcie sobie z numerami rejestracyjnymi. No więc tak, jak widać, o właśnie, e, zniknęło, o jest, e, komunikat, żeby naładować ene-, baterię i, e, zatankować paliwo, bo nawet paliwa jest mało. E, tryb E V skreślony, zero zasięgu na prądzie. Jak chcę włączyć tryb E V, czyli elektryczny, to w ogóle nie ma takiej opcji. E, stan naładowania akumulatora zero, e, a cel naładowania sto, ale mniejsza z tym. E, akumulator cały czas stojąc też się trochę rozładowuje. No i sprawdzimy. Aha, czekajcie, bo kurde, żeby, bo ja jestem przecież oszust, więc włączę tryb komfort. O, komfort, a nie jakiś tam sport czy indywidual, żeby ukryć to, że samochód jest w trybie, e, sportowym. No i cóż, yy, rozpędzimy się do stu kilometrów na godzinę. Zobaczymy, jak to się pięknie będzie rozpędzało, tylko chwilę zaczekam. No i będziemy lecieć. A, żeby nie było jeszcze, to mamy tutaj Race Logica i jak widać wszystko pokasowane. Nie, że sobie już gdzieś tam wcześniej zrobiłem jakiś lepszy wynik lepszym samochodem. Nie, nie, nie. Takich rzeczy nie robimy. Dobra, no to start! No i jakie mamy przyspieszenie do setki? Jakie mamy przyspieszenie do setki, kochani? Sprawdźmy. Mhm. Mhm.
Mhm. No, pięć i sześć dziesiątych sekundy, no ciekawe. No to teraz do tyłu na prądzie. Do tyłu ten samochód jeździ sobie na prądzie, zobaczcie. Silnik nie jest odpalony. Jedziemy do tyłu na prądzie, żeby powtórzyć tę próbę, bo pewnie oszukałem. Bo przecież jestem znany z oszustw w testach, zwłaszcza chińskich samochodów. Okej. Okej. No i teraz, żeby oszukać jeszcze bardziej cały system, to włączymy ten tryb, czyli taki nastawiony na oszczędną jazdę. O! Jeszcze bardziej rozładujemy ten akumulator. Tu mamy reset. No i go. No jak myślicie, jaki wynik? Ciekawe, jaki ten wynik jest. O, taki wynik jest. O, proszę bardzo. Różnica to jest tylko zero i trzy dziesiąte sekundy i taką różnicę to ja mogę zrozumieć, ponieważ takie różnice to wychodzą czasami po prostu w każdym samochodzie. To nie jest tak, że w każdym samochodzie będziecie mieli dokładnie takie przyspieszenie, jak obiecuje producent, ale to jest tylko zero i trzy dziesiąte sekundy. Nie jak w Omodzie dziewięć, gdzie po tak zwanym rozładowaniu energii, a tak naprawdę zachowaniu optymalnej wartości, bo przecież ta wartość jeszcze pozostaje, te ponad dwadzieścia procent, czy tam dwadzieścia procent, według komputera oczywiście, no po to, żeby na przykład osiągnąć maksymalną moc, tak, albo żeby korzystać normalnie z trybu hybrydowego. No to tutaj nie ma tak, że jak w Omodzie dziewięć, która powinna przyspieszać w mniej niż pięć sekund do setki, ale jak się rzekomo rozładuje, to przyspiesza w sześć sekund do setki, czy nawet ponad sześć sekund do setki. E, jak widać, Audi, Audi potrafi zrobić taki napęd, że nawet bez, teoretycznie oczywiście, bez udziału silnika elektrycznego, no bo przecież akumulator jest całkowicie rozładowany, sam silnik spalinowy dwa zero T S I potrafi o mocy dwieście dwadzieścia cztery konie, potrafi rozpędzić ten samochód w pięć i sześć dziesiątych sekundy do setki. E, jeszcze tylko dodam, że sprawdzanie maksymalnych osiągów, oczywiście, jeśli mówimy o maksymalnych osiągach, no to przygotowujemy samochód tak, żeby miał maksymalne osiągi, więc warto byłoby go naładować. Ale jakie to ma znaczenie dla użytkownika? Dla użytkownika, który jeździ tym samochodem i przejedzie sto czy sto pięćdziesiąt czy dwieście kilometrów, ma rozładowaną baterię, I tak naprawdę jego maksymalne osiągi to już nie jest, to już nie są takie osiągi jak katalogowe, a nawet jak w przypadku Omody dziewięć okazuje się, że nawet nie są bliskie katalogowych. To są po prostu osiągi samochodu o mocy może trzysta koni. No dobra, niech, ma, niech on ma te trzysta koni, <laughs> ale jak mi ktoś mówi, że on ma ponad czterysta, bo ktoś zmierzył na hamowni, no to z całym szacunkiem, ale